Dzień dobry Państwu. Myślę, że samą nazwą Państwo wywołaliście zimę. Do tej pory go nie było. Zaczyna się zima w twierdzy i zaczyna się zima w Głogowie. Mamy opady śniegu, mamy troszeczkę e, temperaturę minusową. E, Szanowni Państwo, od kilku lat organizowane są zajęcia Zima, lato w twierdzy. Są doskonałą okazją do tego, aby poznać historię naszego miasta i aby poznać wiele zabytków związanych z wieloletnią, z tysiącletnią historią naszego miasta.
dwanaście. Natomiast
Że do tego pułku trafiali z poznańskiego, z zachodniej części, od Poznania, od Środy, Nowy Tomyśl, Leszno, Kościan, czyli z tych zachodniej części poznańskiego trafiali do Głogowa. To była też celowa polityka, żeby tak za dużo po polsku nie rozmawiali, przynajmniej w służbie wojskowej, prawda? Dlatego trafiali tutaj do naszego miasta. Także to nie jest tylko ten skarb, który znaleziony na piasku, proszę Państwa. W Głogowie nie na darmo obowiązuje hasło, tu znajdziesz pieniądze tych umocnień. Tutaj są różne zdjęcia. Proszę porównać sobie, jak to faktycznie się prezentowało. Mówiłem o hotelu Chammerhof, prawda, czyli meble Bodzio. Tak to wyglądało przed wojną i po wojnie. To jest ten sam. Jeżeli Państwo zwrócicie uwagę, to w tej chwili to się kończy w tym miejscu. Nie ma całego tego zagięcia w stronę ulicy Gołębiej. I to jest to właśnie to miejsce. Tutaj ten gzymsik, taki cień, który widać, to jest pozostałość tej półwieżyczki. Ta druga półwieżyczka, jeżeli Państwo teraz będziecie wracali po naszym dzisiejszym spotkaniu, to proszę zwrócić uwagę, ta druga półwieżyczka jest do dnia dzisiejszego, oczywiście tak jest słabo. Dobrze, parę jezuitów. Oraz została ta druga część, obecnie jest to plebania parafialna parafii, co jest też nie wszyscy o tym pamiętają. Parafia Świętego Mikołaja, ale kościół jest pod wezwaniem Bożego Ciała. Tak jest. A dlaczego? Ponieważ fara, czyli stara parafia, to jest Święty Mikołaj, proszę Państwa. Wojskowy na terenie bazy P K S u, szpital garnizonowy. Z tego szpitala został tylko budynek komendantury szpitalnej, a to jest dyrekcja P K S. Ten tak...
Spokojnie możemy wchodzić.
Dobrze.
Pani doktor! Pani doktor! Siostra! Potrzebujemy pomocy!
Historia, ponieważ to był ostatni zanotowany wielki yy, miejskimi kościołem pokoju. Był to jeden z trzech kościołów pokoju na Śląsku. Wiek. Po tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim cały ten pas terenu, to co widzimy teraz, P W S Z K, prawda, Kościół Świętej Elżbiety, yy, szkoła dla chłopców, bo to była szkoła dla chłopców, ona przywróciła, odzyskała jak gdyby swój kształt przedwojenny. Stara poczta i aż do terenu bazy P K S u, cały ten teren został włączony do miasta jako nowe miasto, czy miasto Wilhelma. W tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku ta piekarnia zaopatrywała cały garnizon głogowski w pieczywo. Czyli cztery tysiące żołnierzy pobierało tutaj pieczywo. Tak jest. Z drugiej wojsko dostawało zawsze stare pieczywo. Przeleżało. Za tą ścianą ceglaną, ale proszę zwrócić uwagę też na jeden taki ciekawy, ciekawy aspekt. Proszę zobaczyć, to jest młodsza cegła od tej cegły. Widać różnicę, prawda? Ona jest dużo młodsza. A proszę zobaczyć, pierwsza gałązka, to tam na każdej ścianie jest osiem. Czyli to też świadczy, jakie to jest, jakie to jest długie, prawda? Jaki tamten korytarz, o ten tam na końcu, on zakręca w lewo i tam na lewej i na prawej ścianie jeszcze jest osiem przygotowanych do kolejnego drążenia nisz takich. Także mamy pół metra ściany z cegły, a tu jeszcze jest na cegle. I widać, że to w każdej chwili można wykuć. Co jest jeszcze istotne, proszę zwrócić uwagę, jaki tu jest piasek. To jest piasek bardzo sypki i nie jest wykluczone, że to po prostu był wydrążony ten korytarz. Są postawione dwie ścianki i przestrzeń pomiędzy nimi jest zasypana piaskiem. Widać oryginalny kanister radziecki. Bez tym, że w tysiąc osiemset dwunastym roku Napoleon był dwukrotnie w Głogowie. No raz jak szedł na wschód, drugi raz jak wracał ze wschodu. W różnych okolicznościach to się odbywało. Garnizonu pruskiego w tysiąc osiemset szóstym roku, drugiego grudnia, do Głogowa wprowadzono wojsko, garnizon francuski i tenże garnizon stacjonował tutaj do kapitulacji w dniu dziesiątego kwietnia tysiąc osiemset czternastego roku. Czyli proszę zobaczyć, sporo tych lat mamy epizod francuski, żeby też było całkiem śmiesznie, prawda? Bardzo ciekawy przykład wykorzystania yy, macew z cmentarza żydowskiego.
O!
To są płyty nagrobne cmentarza żydowskiego, który był w rejonie dzisiejszego zakładu energetycznego, stary cmentarz żydowski.
Gdzie jest poręcz?
Jest już.
Jeden z nietypowych w Europie, na skalę europejską, budynków koszarowych, jest tak zwane koszary kazamatowe. Powstały około tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku, czyli to już jest stary obiekt, grubo ponad dwieście lat. Takich komór, jak w tej chwili się znajdujemy, czy tak jak schodziliśmy, bo o różnym przeznaczeniu, łącznie było dwadzieścia trzy. Przekrój właśnie tego budynku koszarowego, w którym się znajdujemy. Proszę Państwa, na dzisiaj byśmy zakończyli nasze, nasze spotkanie. Jutro się spotykamy w Parku Słowiańskim. Tak.